Witam, witam z czeluści mojej pracowni. Dziś prace suche, ponieważ y, jestem troszkę zirytowana, zmęczona, ponieważ wyszłam z domu o dziesiątej do Pefronu y, rozliczyć fakturę za komputer. Znaczy ja ją już złożyłam wcześniej, ale okazało się, że są jakieś błędy, więc podjechałam to załatwić. I jak wróciłam, to była czternasta. Przyjechałam prosto tutaj, zjadłam tutaj śniadanie o godzinie czternastej, bo no nie zdążyłam zjeść, bo w ogóle późno wstałam. No i stwierdziłam, że dzisiaj będę robić suche prace ze względu na fakt, że było już późno i nie chciałam zaczynać niczego nowego. Tak, tylko ogarnęłam bałagan, ponieważ być może przyjedzie Ania jeszcze do mnie i <clears throat> zobaczę, jak to wszystko wygląda. Ramkę powiesiłam. No, lampa troszkę za blisko stoi, ale to jeszcze wszystko będzie w zmianach. Lampa się ledwo trzyma, ale się trzyma. Ona jakaś taka chybotliwa. No ale dobrze. No, lampa stój. Lampa stój. Lampa nie chce stój. O, no, stój. No, jak nie w jedną, to w drugą stronę. No, później ją będę poprawiać, ustawiać tak, jak ma być. Tutaj na razie nic nie ruszyłam, za to tutaj było ruszone i już Wam pokazuję, moi drodzy. To jest prowizorka, ponieważ nie umiem wmontować półeczek. Yy, ściana jest klinkierowa, potrzebuję wiertarkę z udarem. Najlepiej w postaci kompletu z Jasiem. No i udało mi się dzisiaj zamontować tą półkę styropianową. Znowu ją nagipsowałam, ale tym razem jeszcze udało mi się wiercić kilka y, y, wkrętów takich długich. I najpierw wbiłam to na wkręty, a później zagipsowałam. Czy się będzie trzymać, nie wiem. No i zrobiłam podwieszone półki na sznureczkach. Tu będzie moja budka, a jeszcze też jest nieskończona, tam ptaszki będę malować. No i na tych półkach postawiłam wstępnie <clears throat> jakieś tam aniołki, a tutaj takie ludowe rzeczy. Dość dobrze to wygląda. I chciałam tą półeczkę, te moje kurki, powiesić tutaj obok aniołów. Niestety nadal nie mogę, a nie chcę już wieszać na tej półce, bo za dużo tych sznurków będzie wisieć. Jak się pojawi jakaś złota rączka w postaci pana Jasia, albo może kogoś innego, nie wiem, co życie przyniesie, to mm, będę dalej działać. No w każdym razie tak to dzisiaj wygląda. To jest praca moich dwóch, trzech godzin. No i trochę ogarniam, trochę sprzątam.
Być może przyjedzie Ania, to może coś doradzi jeszcze. Tutaj nic nie ruszałam. Przymierzalnia czeka. Kupiłam taśmy montażowe. Myślałam, że na tych taśmach coś poprzylepiam. Jakieś pateksy. O, takie. I myślałam, bo że utrzymują do stu dwudziestu kilo, ale one się w ogóle nie przylepiły. Nie, widocznie yy, zbyt chropowata ściana i nie dają rady. No trudno. No i tak sobie to wygląda. Tam jeszcze postawiłam sobie, no, wszystko jest w przymiarkach, to moi drodzy, nie są końcowe prace, że ja sobie w takim brudzie układam rzeczy, tylko po prostu sobie przymierzam, bo lubię. Moje drzwiczki z kwiatuszkami, będę je też poprawiać, bo mi coś nie pasuje w nich, są takie za ostre, muszę je trochę rozmiękczyć. Indorki, nie wiem, czy będą obydwa. Zastanawiałam się, czy ich tam nie powiesić, ale są za duże. No zobaczymy, może jednym zakryję, może tam troszkę wyżej je powieszę przy samym suficie, a tutaj półkę zrobię. Będę kombinować. Najnowszy pomysł pani Agnieszki. Nie wiem, może się zdecyduje. W każdym razie pytała, czy za tą, bo tutaj w rogu chcę postawić sztalugę, tu gdzie stoi drabina, z lustrem. <clears throat> No bo tutaj jest kącik taki ciuszkowy, tu też będzie troszkę ciuszków stało, ale tu jest szyba, jest to witryna. I pani Agnieszka, która jest z zawodu dekoratorem wnętrz i zna się na tym, co robi, yy, yy, już wam mówiłam, że na Instagramie można ją znaleźć jako Amaretto Art, ma własną małą pracownię. Stwierdziła, że taka witryna to jest skarb i ja to powinnam odsłonić. Ale tak, po pierwsze się boję, że mi potłuką szybę. Po drugie się boję, że będzie zimno od tej szyby zimą, bo tu pod tym jest, pod tą płytą jest jeszcze wata szklana, a z drugiej strony jeszcze jest styropian. No i po, po trzecie boję się włamania. Ale tutaj okazuje się, że tu są kraty prawdopodobnie. Tak, krata jest. Pełna. Chciałabym to rozbroić, żeby sprawdzić. No, witryna fajna rzecz. Zawsze zachęca klienta do wejścia. No i mam dylemat, czy to odsłaniać, czy nie. Także nie wiem, nie wiem co zrobić. Będziemy, będziemy myśleć.
No, a tutaj się nic na razie nie zmieniło. No, przyjdzie niedługo tutaj ta półka. No, spróbuję przyłożyć tą moją ladę zaraz. I tyle. No, ale to wygląda nawet już dość fajnie. Przymierzymy tutaj też może mm, tą drabinę. Patrzymy, jak ta drabina wygląda. Ok. No to działamy jeszcze dalej. Dołożyłam na chwilkę mm, pseudoblat. To nie będzie tak wyglądało, jak wygląda, no ale po prostu podstawiłam coś tutaj. O, i będzie zmiana oczywiście. Mm, lampka mi się przekręciła, jak przykładałam. O. No tak mniej więcej to wygląda. Dużo, dużo sprzątania, mycia. Jeszcze sobie wylałam brudną wodę z wiaderka z mopem i, i będzie kłopot. No tutaj wpada mi słoneczko. Tu jest brudna szyba do mycia, kasetony. No może jutro ruszę, jutro albo w przyszłym tygodniu z tą środkiem. Tam jak wieszałam te półki, to też naruszyłam kasetony i akurat będą do malowania, do wyjęcia. Więc nawet się dobrze składa. No i tak sobie podwieszałam następne aniołki. Tam zasłoniłam nimi rurkę. To są te na korze malowane. No i, i tyle mogę dzisiaj zrobić. No i tak sobie troszkę tylko sprzątam. Tu są korale od y, jednej z pań, która przysłała. Jeszcze raz dziękuję, kochana. Marilyn Monroe, tutaj te wszystkie. No widzieliście już wszystko. Dużo się nie zmieniło. Teraz są takie prace bardziej y, takie dziubdzianie, takie szczegóły, taki, taki suchy montaż, takie, mm, no, takie różne pierdółki. Więc tyle. No, obrazów jeszcze nie dokładałam. A, może bym przełożyła drabinę. Czy ta drabina w ogóle będzie się komponować teraz na książki tutaj. Mój kącik, dołożyłam krzesełka. Tu przyjdzie jeszcze takie fajne biureczko, które kiedyś na śmietniku znalazłam. No i muszę wymyślić co, czy gitara, czy pianino. Nie mam pojęcia. Chyba jednak gitara, bo kształt jest gitarowy. Albo wiolonczela, coś w tym stylu. No, żeby było słodziaśno. Ramkę sobie powiesiłam. Oczywiście był kłopot, bo do tej cegły nic nie chce wchodzić, ale jakoś udało mi się gwoździka małego przybić. No i tutaj zobaczymy, co mi się y, uda S nieskończone, też czeka na swoją kolej. No i tutaj jest ta ława, którą zaczęłam komponować pod kilim, ale S będzie do tego bardziej pasował. I dwa zielone fotele będą. No i zobaczymy. No i z tą witryną teraz jest dylemat. Czy odsłaniać witrynę, czy zrobić napis na tym, co jest. Tam jest taki metal z drugiej strony. Pokazywałam Wam, jaki miał być napis. Nie wiem, nie wiem, być może to po prostu zmniejszę. Zobaczymy, bo ja oczywiście nie mogę tam nic przykręcić do ściany, więc wszystko, co oprę, może być oparte tylko i wyłącznie na tej metalowej części witrynowej. No i tu jest kłopot. No, zobaczymy, zobaczymy, będziemy myśleć. No. To na razie tyle, czekam na Anię, czy przyjedzie, czy nie, czy zdążą, bo gdzieś tam też mają swoje tam plany ze znajomą.
Ale jakie ty masz paznokcie?
No, witam, witam. Mamy koleżankę Anię z Tychów tutaj i z koleżanką Bożenką. Bożenko, tak? Dobrze pamiętam?
Boże.
Ja mam ten. Ania ogląda właśnie naszą pracownię. No i podziel się wrażeniami, kochana.
Słuchajcie, ja jestem w tak wielkim szoku. Nie spodziewałam się, że to tak naprawdę dobrze wygląda. Naprawdę, to jest coś niesamowitego, niebywałego. Jestem pod ogromnym wrażeniem. To jest trochę swojsko, trochę przaśnie, ale to daje taki klimat, to jest tak klimatycznie, że aż po prostu, aż się wierzyć nie chce. Ja jestem...
No same ten budynek jest po prostu klimatyczny, sentymentalny.
Ale Bożenka, ta praca, którą ty wykonała, ta Iwonka, Iwonka, ta praca, którą ty wykonałaś.
Nie pij więcej. <laughs>
<laughs> Ja już jestem dzień zmęczona, ale ta praca, którą ty wykonałaś, bo ja tutaj byłam, jak to było jeszcze surowe, jak tutaj światła nie było. Myśmy chodziły, ja myślę, co za lochy, co za lochy.
No, no.
A w tej chwili to jest, no zresztą chyba widać po mojej minie, ja jestem zszokowana tym, jak to jest po prostu, e, no coś pięknego.
No.
A ta główna sala to jest, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania.
Czyli...
Na filmach, na zdjęciach to nawet dziesięć procent te, tej jakości nie widać. To jest niesamowite.
Mm. No tutaj jeszcze planuję, że jak będzie Weronika miała tą swoją stylizację, no to że tu jej jakieś biurko postawię i będzie miała swój kącik, nie?
Super.
No tu, tu jej nie, no i nie potrzeba się dziennego, bo ona i tak będzie przy lampach pracować.
No. Jestem pod wielkim wrażeniem i to jest szacun, Iwona, szacun, <laughs> naprawdę.
Także, no. No mam trochę.
Ja nie wierzyłam w to, ja bałam się tego, ja się bałam tego, ale myśmy się nie widziały z pół roku.
No, przed świętami żeśmy się widziały ostatnio, tak, na żywo.
No. I tutaj zaglądałyśmy i ja po prostu No nie mam słów, żeby to opisać. <laughs> Iwonka, naprawdę, ja nie mam słów. To jest w ogóle czary.
No. No, no wiadomo, że tu jest dużo do pracy jeszcze, bo...
Magia, dzieje się magia. Nie, to nie ma tutaj uporządkowanego, bo tutaj są, to jest cały magazyn, nie?
No tak, bo wszystkie rzeczy są jeszcze, jeszcze są w tym.
Natomiast, natomiast tu już widać, co tutaj będzie. Ten klimat, jak się wchodzi, to po prostu...
<laughs> Tu będą balangi. <laughs>
<laughs> Czuję się zaproszona.
Zapraszam serdecznie oczywiście.
No, także polecam. Jest, ja mówię, to chyba widać po mojej minie i po tym, że brakuje mi słów, żeby wyrazić.
No.
Jestem w ciężkim szoku. Iwona tutaj włożyła kawał, kawał roboty i, i to takiej dobrze wykonanej roboty i Iwonka, szacun, naprawdę gratuluję Ci bardzo.
Cieszę się bardzo, że Ci się podoba. Dziękuję Ci ślicznie. Jestem już w domku, kochani, przeszczęśliwa, że się y, Ani podobało. Y, zjadłam coś. Ja dzisiaj byłam na dwóch bułkach i teraz jadłam następne dwie bułki. Jest godzina, nawet nie wiem która, osiemnasta, dziewiętnasta, dziewiętna, po dziewiętnastej już. Także y, no dzień taki dość y, pełen wrażeń. No i cóż, no jutro będę znowu działać. Będę robić to, to co uda mi się zrobić. No, ten sufit muszę zrobić. No niestety nie, nie ominie mnie. Wygląda tragicznie, ale później już takie bardziej prace mm, porządkowe, dekoracyjne. Już zacznę przywozić mebelki z garażu. Już będzie fajnie. No, a co będzie dalej? Zobaczymy. No. Troszkę mam takie chwile, kiedy tak już jestem tak zmęczona i, i wydaje mi się, że nie podołam. Ale raz następnego ranka wstaję i znowu idę. Może jest to wynik tak, um, potrzeby jakiegoś pracoholizmu. Moje zaburzenia no, mają to do, do siebie, że wpadam w ciągi, w epizody takie maniakalne, już Wam o tym mówiłam. I teraz moim epizodem maniakalnym jest pracownia, bo jakbym mogła, to bym tam siedziała cały dzień, ale niestety moje siły też są ograniczone i, i czuję, że po prostu już nie daję rady wejść na drabinę, albo jestem już zmęczona, już mi ręce drżą. Więc niestety no, trzeba wrócić, odpocząć. Ale jutro myślę, że pójdę i no, muszę iść piechotą, ponieważ auto zostało użyczone młodym, mają wiele spraw do załatwienia, yy, więc yy, niestety jestem znowu jako piechur polski, nie rzymski, tylko polski.
I, i przejdę się, może jakieś śmietniczki zaliczę. Także cieszę się, że się Ani podobało. Pozdrawiam Cię, Aniu, serdecznie. Dziękuję za Twoją wizytę. Dziękuję również Bożence. Bożenka pojechała w jedną stronę, ja odwiozłam Anię na przystanek, jeszcze wróciła do Tychów. A Bożenka wróciła tam do swojej rodziny, którą właśnie odwiedza w Mysłowicach. Dzieciaki dostały prezenty i wszyscy są zadowoleni, także <laughs> no, fajnie, fajnie. Te dzieciaki też takie, ja nie miałam czasu właściwie nimi się za bardzo zająć, bo tu Ania ogląda, tutaj Bożenka coś tam mówi, tu, tu ja też próbuję coś pokazać. Nie wykorzystałam okazji za bardzo, żeby z tymi dzieciaczkami się tam trochę zakumplować, ale powiem Wam, bo chłopczyk dostał ode mnie taką zjeżdżalnię garażową na autka. Powiem Wam, że bezcenny był jego wzrok, jak on się cieszył, jak to zobaczył i, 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 i tak dumnie to zabrał. Mówię, uniesiesz to? On taki malutki, no nie wiem, pięć, sześć lat. I, i <laughs> tak, tak, zabiorę. I, i poszedł sobie z tym taki szczęśliwy, że, że on ma garaż na swoje rosoraczki. Mówię, tylko trzeba wymyć, bo to brudne jest, wiesz o tym. Tak, tak, babcia będzie, mama będzie myła, także. No, także mm, potencjał dla dzieciaczków jest. Mm, od razu się czuję, że te dzieci tak, y, tak fajnie podeszły do mnie, ja do nich i myślę, że mam podejście do dzieci, mimo tego, że mm, nie pracowałam nigdy w zawodzie z dziećmi, ale, ale trzeba mieć to coś w sobie i czuć, że te dzieci chcą do ciebie przyjść. Czy do mnie. <laughs> Dobrze, kochani, idę odpocząć troszkę i, i pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się pewnie jutro. Nie wiem, czy w niedzielę, może w niedzielę też pójdę, jak będę się nudzić, będę siedziała sama, nie będzie córki. No może, może się przejdę, jakieś takie delikatne prace niedzielne zrobię. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko.